Siema, dzisiaj przetestuję wszystkie moje ultralasery, czyli zielony, czerwony i fioletowy. Porównam ich moc i specjalne funkcje. Zobaczymy, który ultralaser najszybciej zapali zapałkę, porównamy spalanie pudełka i sprawdzimy, czy każdy z nich potrafi przebić balona. A na końcu wyjdę jeszcze na dwór i zrobimy test odległości. A więc zaczynajmy. Zacznijmy od testu zapalania zapałek. Na pierwszy ogień wybiorę zielony ultralaser. Pamiętajcie, aby w nim odkręcić końcówkę na maksa. Uwaga, zaczynamy. Okej, z zielonym ultralaserem potrzebowałem dokładnie 7 sekund, aby dokładnie wymierzyć i podpalić zapałkę. Dobra, teraz czas na czerwony, ale tu odkręcamy końcówkę tylko trochę. Dobra, uwaga. A czerwonemu zajęło to tylko 3 sekundy, ponieważ ten model jest mocniejszy niż zielony i poprawiono w nim m.in. podpalanie zapałek. No i czas na fioletowy, czyli już ostatni w zestawieniu. Tutaj również lekko odkręciłem końcówkę. No słuchajcie, fioletowy chyba nie da rady. Ma najniższą moc ze wszystkich trzech laserów, ale za to ma inne funkcje, które pokażę później. Także oglądajcie do końca. Przejdźmy do kolejnej konkurencji i sprawdźmy, który ultralaser da radę podpalić pudełko. I uwaga, sprawdźmy, z którego zacznie lecieć jak najszybciej dym. Okej, ewidentnie czerwony zaczął szybciej spalać i tak naprawdę każdy ultralaser potrafi spalać, ale najlepiej wychodzi to czerwonemu, potem zielony, a na końcu fioletowy. Ale w sumie każdy przepalił podobnie. I uwaga, następna konkurencja to przebijanie balonów. Sprawdzimy, czy każdemu laserowi uda się to zrobić. Zaczynamy od czerwonego. Dobra, czerwonemu się udało, a teraz czas na fioletowy. Fioletowy też dał radę, a zielony widzieliście już wiele razy, jak przebija, więc idźmy po prostu już na dwór. Ale najpierw zobaczcie na ten wykres. Przedstawia on widoczność koloru wiązki danego lasera. Jak widzicie, zdecydowanie najbardziej widoczny będzie zielony, a fioletowy i czerwony już o wiele mniej. Wynika to z natury, że zielony kolor to najbardziej jaskrawy. A więc testy zacznę od czerwonego. Mimo to, że czułość widoma względna nie jest za wysoka, to i tak możemy zauważyć czerwoną wiązkę tego lasera. Powiem wam, że to jest naprawdę kozacka zabawa, tylko pamiętajcie, że nie wolno świecić w ludzi, zwierzęta i wszelkiego rodzaju pojazdy. Generalnie należy bezpiecznie używać tych laserów, ale naprawdę to czerwone światło też bardzo mi się podoba i ta wiązka sięga dosłownie przez całą tą dzielnicę. Znacznie słabiej wypada fioletowy ultralaser, ale niestety prawa fizyki i widoczności wiązki nie da się oszukać. No i czas na zielony, czyli króla widoczności. Z nim totalnie żaden laser nie da rady wygrać. Zielony kolor jest po prostu najbardziej jaskrawym kolorem na świecie, przez to nie da się go przebić. Jedyny minus to gdy świecicie tym laserem, to widać dosłownie, z którego miejsca świecicie, bo cała wiązka jest bardzo wyraźna. Ale ten laser ma zdecydowanie najdłuższy zasięg i może sięgać dosłownie przez całe miasta. I uwaga, teraz pokażę wam tę funkcję fioletowego ultralasera, bo dzięki niemu możecie zobaczyć to, co ludzkie oko nie może. Z racji tego, że jest wyposażony w światło UV, to może być też wykorzystywane do oczyszczania pomieszczeń z bakterii i wirusów. Aby lepiej to zobaczyć, polecam założyć wam zielone ultraglasses. W połączeniu z fioletowym ultralaserem pozwalają wam zobaczyć to, co normalnie nie widać. I między innymi dzięki temu możecie sprawdzać, czy wasza pościel jest czysta. Na przykład kiedy wynajmuję hotel, to warto sobie sprawdzić. Można też sprawdzić ściany. Dodatkowo w okularach zapewniacie sobie ochronę wzroku, a możecie naprawdę sprawdzać rzeczy, których nikt inny nie widzi. <laughs> Mega kozacka sprawa i musicie koniecznie to spróbować. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy macie już całą kolekcję ultralaserów lub który planujecie sobie zgarnąć.